Witamy w Złocienieckich Klimatach. W dzisiejszym odcinku zdalna kultura, inwestycje, temat rzeka, akcja maseczki, sadzonki od leśników, laptopy dla uczniów, społeczna rewitalizacja, wędkarska siedziba. Mimo że w ostatnim okresie zamknięte były wszelkie instytucje kultury, to nie znaczy, że Złocieniecki Ośrodek Kultury przestał działać.
Pracujemy codziennie. Pracuje administracja, pracuje księgowość. Panowie z ekipy technicznej malują wszystkie pomieszczenia. W tej chwili odświeżają, przygotowują na tak zwane nowe otwarcie. Biblioteka pracuje cały czas w pełnej ekipie, w pełnej obsadzie. Do tej pory dziewczyny miały skontrum, ale też prowadzą taką akcję czytelniczą Cały Złocieniec czyta dzieciom, zachęcają różne osoby do udziału w tej akcji. Animatorzy, koordynatorzy, instruktorzy pracują zdalnie. Część naszych aktywności polega na tym, że dziewczyny przygotowują się nagrywając filmiki. Tak na przykład ostatnio Madzia Owczarek zrobiła warsztat z zrobienia świeczek. Nasze instruktorki Ela z Wiolą nagrywają właśnie takie filmiki, przygotowują już pewne materiały i, i publikujemy je, wrzucamy je w sieć. Panie ze świetlic wiejskich przygotowują swoje propozycje aktywności w postaci opisywanych zajęć, robionych zdjęć i w ten sposób zachęcają zdalnie, co prawda, ale do kontaktu i do aktywności. I cała ekipa tak naprawdę spotyka się często na, na, na wideokonferencjach. Omawiamy, planujemy, proponujemy, zachęcamy do, do bycia z nami.
Czy te zdalne zajęcia cieszą się dużym zainteresowaniem?
Każda z osób, która prowadzi swoją aktywność, ma pewne grono odbiorców, ale też widzimy, że na tyle, na ile możemy te statystyki obserwować na naszej stronie internetowej lub na Facebooku, to widzimy, że cieszy się sporym, sporym zainteresowaniem, ale też to, czego nie widać. Dziewczyny, które es em esują ze sobą, z uczestnikami zajęć. Uczestnicy, którzy dzwonią do dziewczyn, do naszych instruktorek, do naszych animatorek, po prostu, żeby sobie porozmawiać, co mogą zrobić, jak mogą się, jak mogą ze sobą spędzić czas.
Mimo pandemii wszyscy starają się utrzymać ze sobą dobre relacje.
Od marca tak naprawdę prowadzimy taką akcję Zostań w domu, bądźmy razem. I dla mnie bądźmy razem to jest w tej chwili najważniejsze. Czyli te filmiki, te propozycje naszych aktywności, naszych zajęć są jedynie pretekstem do tego, żebyśmy cały czas byli w kontakcie z naszymi uczestnikami zajęć, z naszymi e, przyjaciółmi, z naszymi znajomymi, z naszymi e, e, wszystkimi osobami, które, które chcą być z ośrodkiem kultury. Zachęcamy też do, do takiej oddolnej e, działalności, czyli od takiej odwróconej roli, czyli zachęcamy Państwa, zachęcamy dzieci, młodzież, zachęcamy dorosłych do tego, żeby przysyłali swoje prace, żeby nagrywali swoje utwory, żeby proponowali w domu, w warunkach domowych Czy sami, czy z dziećmi, czy, czy z członkami rodzin, żeby po prostu w taki sposób aktywny być ze sobą, nagrywać te filmiki, przysyłać do nas. Zawsze to jest też jakaś forma kontaktu, bardzo, bardzo w tej chwili pożądana. Natomiast nic nie zastąpi takiego bezpośredniego kontaktu i oczywiście tej relacji takiej bezpośredniej. Z utęsknieniem czekamy oczywiście i, i, i mocno odliczamy ten czas.
Mimo utrudnień warto korzystać z oferty Złocienieckiego Ośrodka Kultury. Choć wiadomo, że chciałoby się to robić osobiście, a nie przez internet. Ale wiadomo, teraz nasze zdrowie trafiło na afisz. Cały czas trwają prace na terenie między mostami przy ulicy Połczyńskiej i Staszica.
Akurat znajdujemy się na, na ścieżce pieszo-rowerowej, na ciągu spacerowym. Myślę, że zachęcać będzie wszystkich, zarówno tych spacerujących, jak i jeżdżących na rolkach czy na rowerku. I to jest też jedna z, ma być jedna z atrakcji. Niedługo planowane są następne inwestycje, plac zabaw i, i też miejsca do, do zabaw e, takich fizycznych, i po to, żeby ten cały teren też mógł żyć i, i tętnić własną taką atrakcyjnością. I myślę, że następnymi etapami będzie to, by, by te wszystkie części połączyć razem z mostem. Czekamy na pozwolenie na budowę, by w końcu ogłosić przetarg i, i, i ruszyć z, z mostem do Parku Żubra.
Prace dotyczą także samej Drawy.
Mamy już za sobą drewniane pomosty, które połączyły też nadbrzeża. Robimy te ciągi drogowe, robimy zejście, zjazd dla, dla, zejście dla kajakarzy, zjazd dla samochodów, które te kajaki wożą. No tak chcielibyśmy, żeby ta funkcja łącząca rzekę Drawę z miastem była tą taką realną możliwością współdziałania, czyli tej pewnej turystyki, rekreacji i też działalności gospodarczej.
To jednak nie jedyne pomysły i plany.
Jest jeszcze pomysł na to, żeby w małej stanicy wodnej zorganizować akwanarium po to, żeby osoby, które tutaj mieszkają, mogły zobaczyć, co żyje w wodach naszych jezior, naszych rzek. Można było zobaczyć szczupaka, okonia, lina, jazgarza, lipienia, sielawę, bądź wiele różnych innych ryb, które, które są tutaj naszym bogactwem, ale też przy okazji na przykład rdośniczkę, która jest głównym, głównym nośnikiem pieniędzy, które tutaj było do tej pory inwestowane na rzece Drawie po to, żeby zabezpieczyć tą roślinę.
Naprawdę wspaniała inwestycja, z której trzeba się cieszyć i już nie możemy się doczekać, jak dobije do brzegu. W naszej gminie trwają działania mające zapobiegać rozprzestrzenianiu się koronawirusa.
Zastanawialiśmy się, jak pomóc mieszkańcom w prewencji, w zapobieganiu, w ochronie przed koronawirusem. Aplikowaliśmy o różne środki Między innymi, między innymi uznał, udało nam się pozyskać dużą ilość materiału takiego certyfikowanego do uszycia tych masek dzięki współpracy z Szoves Bałcz. I tak to się zaczęło.
Kto przyłączył się do całej akcji i do kogo trafią uszyte maseczki?
Do tej inicjatywy przyłączyło, przyłączył się Urząd Miejski w, w Złocieńcu. Bardzo się z tego cieszymy. Zakupił bardzo dużą ilość materiału, również tego certyfikowanego. Jest to około pięciuset metrów. O pomoc w szyciu maseczek, w krojeniu poprosiliśmy też lokalnych przedsiębiorców. Dlatego w tym miejscu chcę serdecznie podziękować Team Dress Drawa ze Złocieńca. Ten zakład skroił wszystkie maseczki, a część też ze zlecenia wziął na siebie i pro bono uszyje maseczki z dwustu metrów tego materiału. W pierwszym rzędzie maseczki trafią do instytucji, do osób starszych, do, do tych podmiotów, które jak gdyby najczęściej stykają się z innymi, z innymi ludźmi. Natomiast z tej drugiej partii maseczki trafią bezpośrednio do społeczności lokalnej.
Mieszkańcy bardzo pozytywnie zareagowali na te działania.
Apel na pewno trafił do tych osób, które chcą pomagać, prawda? Czyli na pewno są to świetlicowe, są to koła, koła gospodyń wiejskich, ale też osoby prywatne, indywidualnie szyją w domach maseczki, żeby wspólnie działać, żeby móc pomóc mieszkańcom. Zrodziła się też taka idea Złocieniec dla Złocieńca. Jest to idea, która w swoim zamiarze ma to, żeby uruchomić społeczność lokalną, żeby wzajemnie sobie pomagać.
Tak naprawdę ta akcja jest chyba czymś więcej niż tylko szyciem maseczek.
W tej epidemii chodzi o to, żeby walczyć tą, tą drugą epidemię, epidemię obojętności. Bo tak naprawdę to dzięki temu, że będziemy dbać wzajemnie o siebie, że będziemy się zabezpieczać, że będziemy dostarczać te maseczki dla osób, które są w potrzebie, no uda się to przezwyciężyć.
Dziękujemy wszystkim, którzy bezinteresownie przyłączyli się do tych wszystkich działań. Fajnie, że to wszystko płynęło prosto z serca i nikt nie przybrał żadnej maski. Z okazji Światowego Dnia Ziemi Nadleśnictwo Złocieniec przygotowało dla naszych mieszkańców piękne, ekologiczne prezenty, czyli sadzonki drzew.
Już po raz drugi jest organizowana taka akcja. Cieszymy się, że możemy zawsze liczyć na mieszkańców Złocieńca. Zresztą oni również bardzo chętnie przychodzą i, i pobierają te sadzonki, które później sadzą na swoich działkach, ogródkach, bądź przesadzają do większych donic i pozostawiają na balkonach. Akcja się cieszy bardzo dużym zainteresowaniem mieszkańców, co również nas, pracowników Nadleśnictwa Złocieniec, i mnie osobiście bardzo cieszy.
Czym więcej drzew w naszej gminie, tym lepiej.
W tamtym roku przez Złocieniec przeszła ogromna nawałnica i spowodowała wiele zniszczeń drzew i myślę, że to jest bardzo potrzebne dla naszego miasta.
Mamy nadzieję, że ta akcja zapuści w naszej gminie korzenie. Nasza gmina poczyniła działania, aby ułatwić zdalną naukę uczniom, którzy nie posiadali do tego odpowiedniego sprzętu.
Z programu Zdalna Szkoła ogłoszonego przez Ministerstwo Cyfryzacji udało nam się pozyskać sześćdziesiąt, sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych na zakup sprzętu komputerowego, czyli są to laptopy razem z oprogramowaniem i, i z pełnym wyposażeniem. No i oczywiście cieszymy się, bo te komputery trafią do naszych szkół i służyć będą młodzieży, nauczycielom do działalności edukacyjnej, zdalnej bądź też stacjonarnej.
Laptopy przydadzą się nie tylko w czasie zdalnej nauki.
Zawsze w dobie informatyzacji, w dobie potrzeb nowoczesnych technik, sprzęt szybki, sprawny, nowoczesny jest potrzebny po to, żebyśmy nie, nie czuli się jako tak zwana prowincja również w tej branży. Także nie jest źle i myślę, że ten sprzęt i, ta, i te pieniądze dobrze są zainwestowane.
Mamy nadzieję, że komputery ułatwią zdalną naukę, która nie jest łatwa i przysparza niemało stresu, mimo że pokojowej atmosfery nie brakuje. W najbliższym czasie rozpocznie się realizacja ciekawych przedsięwzięć.
Dzięki temu, że gmina Złocieniec posiada lokalny program rewitalizacji na gminę Złocieniec, możliwa była współpraca z Fundacją Nauka dla Środowiska i zrealizowanie tak zwanych przedsięwzięć z udziałem społeczności lokalnej. Nazywa się to społeczna rewitalizacja. Także nie dzielimy społeczeństwa, jednoczymy, a dodatkowo pozwalamy im spędzić czas wspólnie, poznać się i skorzystać z, tych, z tej infrastruktury na świeżym powietrzu.
Co dokładnie zostanie zrealizowane?
I już za chwileczkę operator wejdzie na teren gminy i w czterech lokalizacjach rozpocznie się realizacja tak zwanych fiszek projektowych. W ramach tego programu przewidziany jest plac zabaw wraz z instalacjami w postaci szachownicy, różnych zabawek dla dzieci, zarówno zdrowych, jak i niepełnosprawnych. I będzie to teren między spichlerzem a Biblioteką Miejską, starą Biblioteką Miejską w Złocieńcu. Druga fiszka projektowa to jest bulodrom. Jest to takie pole do gry w bule. Będzie ona przewidziana w lokalizacji blisko rzeki Drawy, koło parku, a właściwie przy Wzgórzu Zamkowym. Powstanie jeszcze dodatkowo takie dwa miejsca dla osób, które aktywnie spędzają czas w gminie Złocieniec, dla rowerzystów. I będą to również takie instalacje samoobsługowych stacji do naprawy i obsługi rowerów.
Pierwsza taka stacja stanie tutaj zaraz przy Urzędzie Miejskim, na Starym Rynku, natomiast druga będzie przy deptaku.
Gratulujemy mieszkańcom zaangażowania. Rewitalizacja, rewelacja. Przy jeziorze Dłusko powstanie siedziba wędkarskiego klubu sportowego Dywizjon.
Jest to woda P Z W, z którą mamy duże nadzieje, że stanie się łowiskiem sportowym tutaj w naszym regionie. No i żeby to się stało, zamierzamy tutaj mieć swoją siedzibę. Sam budynek będzie siedzibą klubu wędkarskiego i jako taki będzie no, spełniał tą rolę, aby klubowicze mogli się tutaj spotkać bądź magazynować swoje łódki. Natomiast każdy z wędkarzy, który wędkuje na jeziorze, będzie mógł tutaj również trzymać swoją łódkę w okresie zimowym.
Marzeniem naszych klubowiczów jest ciągłe rozwijanie infrastruktury przy naszym pięknym akwenie.
Chcielibyśmy, aby w przyszłości pojawiły się tutaj pomosty dla wędkarzy oraz pomost, do którego wędkarze będą mogli cumować swoje łódki.
Naprawdę fajne jest to, że naszym wędkarzom chce się samemu działać i nie czekali na złotą rybkę. Dziękujemy wszystkim, że byliście z nami w Złocienieckich Klimatach. Życząc wiele uśmiechu na następne dni, prosimy Państwa o polubienia i udostępnienia filmu. Gdy uważacie, że jakiś temat jest warty poruszenia, odezwijcie się do nas na Facebooku.